Cześć, gdzie subiektywny zedzol? Dzisiaj chciałem Wam wyrazić swoją opinię na temat słuchawek, których używam trzy lata, pionierków M pięćset pięćdziesiąt, przepraszam bardzo, M pięćset trzydzieści jeden model. One kosztowały sto pięćdziesiąt złotych. Były kupione jako tymczasowe słuchawki, zeszło się trzy lata, zanim je wymieniłem. Używałem ich do komputera i to był błąd. Ale czy to są naprawdę kiepskie słuchawki? Niekoniecznie. Tu latają, tu popękane, poklejone, poskręcane. Co to ma być? Czy to badziewie? Nie. Tylko te słuchawki są kierowane do zupełnie innych zastosowań niż ja używałem do innego klienta. Do klienta, który sobie zdejmie, założy raz na jakiś czas do telewizora, w większości będą leżeć na półce te słuchawki. Bo konstrukcyjnie są wykonane dobrze, elegancko, ale nie na duże przebiegi raz. Dwa, że są bardziej skierowane do filmu, do filmów, do oglądania telewizji, takich spraw, jak chodzi o charakterystykę, niż do bardziej, niż do grania, bo ten dzwon będzie taki trochę dziwny dźwięk, chociaż prawidłowy, tym bardziej do obrabiania audio. Ja się o tym przekonałem, bo jak przesiadłem się na lepszy model słuchawek, porządne słuchawki, już te, nawet ja odczułem, że lepsza jakość montażu, zauważyłem niektóre swoje błędy i zacząłem montować inaczej te audio, w inny sposób, a w jaki, tak na marginesie, w lutym. Zobaczycie w odcinku, bo przygotowałem taki materiał dla Was na luty. I jeszcze powiem Wam szczerze, te słuchawki by były, jakby było można kupić te elementy, dokupić te, które się popsuły, to nie są jednorazowe. Ładnie, łatwo można je wymienić, przerobić, zamienić te elementy i by mogły naprawdę latami służyć te słuchawki. Więc naprawdę polecam, jak szukacie słuchawek do stu pięćdziesięciu złotych do telewizora mają trzy metry kabla, na pewno będziecie zadowoleni i długo Wam posłużą. A tutaj przy zdejmowaniu, zakładaniu, korzystaniu przy komputerze, takim normalnym, zobaczcie, co się dzieje. Czy do słuchania muzyki z telefonu polenizowałbym, bo podejrzewam, że teraz nawet słuchawki takie Bluetooth za sto pięćdziesiąt złotych, takie małe wkładane w pchełki, będą dużo lepsze jakościowo audio oferowało niż te słuchawki. Ale to moja opinia. Zostaw łapę jeszcze. Napisz komentarz, chociażby jakąś emotkę, a najchętniej bym poczytał, jakich wy używacie słuchawek, czym się kierujecie przy doborze słuchawek.
I pamiętaj o tej subskrypcji. Tobie będzie łatwiej trafić na kolejne materiały i mi będzie łatwiej coś ciekawego dla Was tworzyć, rozwijać ten kanał. Taka prawda. Na razie, cześć, pa.